Jakie? Hello! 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 Chandmani, Chandman.
Чандман.
Chandman.
Чандман.
A?
Ой. За.
Tam. A droga gdzie? Tu?
Одоо эндүү оруулаад.
Ile? Idu, idu. Aha.
Эндүү оруулаад.
Tam.
Эндүү ингэж ороод ингээд айл зам явж байгаа.
Tam i tam.
Тэр айлуудаа аягаар гараад тэгээд хойшоо. Шууд явчих. Энэ зам шууд яваад чандам орно.
Okej, w tamtą stronę. Aha, to pan chyba... Okej.
W 2013 roku przyjechaliśmy do Mongolii samochodami. Razem z nami podróżuje Karsten z Niemiec ze swoim kolegą Stefanem. W poprzednich odcinkach odwiedziliśmy Ałtaj, północną Mongolię i pustynię Gobi. W tym odcinku wyjechaliśmy z Bajangowi i wracamy na zachód, ponownie w stronę Ałtaju.
Takie miasteczko jak to w Mongolii, jak na Dzikim Zachodzie. Szerokie ulice, jeżdżą na mopedach jak na koniach. Kilka sklepów, wszędzie to samo, pewnie gdzieś jest bank.
Taj, хорошее направление, да? Нам? Спасибо. Wiatr ustał, więc cisza dusi. Czasami przelecą ptaki podobne do gołębi, ale mniejsze. Ich skrzydła robią dużo hałasu. W Polsce nigdy bym się nad tym nie zastanawiał, ale tutaj taka jest właśnie cisza. Rano wyjeżdżamy do dużego miasta Ałtaj, stolica regionu. Stąd pojedziemy najgłówniejszą drogą w Mongolii na zachód. W 2013 nie było asfaltu, ale Chińczycy już coś budują. Tą drogą jeździ przez Mongolię 75% turystów. Przemierzają kraj z zachodu do Ulan Bator i dalej na północ nad Bajkał. Już w pierwszej godzinie jazdy spotkaliśmy dwa samochody z Mongol Rally, motocyklistę, dwa sprintery 4x4 z Niemiec i rosyjską Toyotę. Przez poprzedni tydzień nikogo spoza Mongolii, a 3 dni na Gobi żadnego człowieka.
Po prostu tragedia. Pasów chyba z 8, wszystkie z tarką.
Kierowaliśmy się do serca Ałtaju Gobijskiego, pod szczyt Monkhairan, 4362 metry. We wiosce Monkhairan spotkaliśmy lokalnego nauczyciela i malarza. Znał rosyjski, więc mogliśmy z nim nieco porozmawiać. Wypytaliśmy go także o dalszą drogę. Nie byliśmy pewni, czy droga w ogóle istnieje. A okazało się, że to jest główna trasa na wysokie hale, gdzie w lecie przenosi się stada bydła. Dość szybko wspięliśmy się na 2800 metrów, rozległy płaskowyż. Szerokie żyzne, trawiaste hale już powoli pustoszały. Kolejne jurty pasterzy były zwożone w doliny. Za kilka dni początek szkoły, trzeba dzieci zawieźć do miast. Cały płaskowyż był poprzecinany wyjeżdżonymi w trawie drogami. Trudno było się zorientować, którą wybrać. Nawigowaliśmy według ukształtowania pagórków i rozśnieżonych szczytów zamykających ten rozległy teren jak potężną kotlinę. Nawet jeśli pomyliliśmy drogę, pytaliśmy o kierunek jakiegoś pasterza na mopedzie, a ten na migi objaśniał nam, że możemy wrócić na trasę skrótem za tym czy innym pagórkiem. Ta pasterska kraina zamknięta w górach sprawiała wrażenie być innym światem, z inną przyrodą od tej w dolinach, innym krajobrazem gór, innymi kolorami, światem tymczasowym, letnią rezydencją dla jaków i kóz. Bez dobrej wojskowej mapy na Ozim można by tu jeździć w kółko 2 dni do wyczerpania paliwa i nie byłoby nudno. To tereny przygraniczne, jakieś 5 kilometrów od Chin, ale ukrywaliśmy się przed pogranicznikami z dala od wiosek i głównych dróg. Powoli kierowaliśmy się do Rosji, kończyła się nam miesięczna wiza w Mongolska.
Niby jesteśmy w takim odległym miejscu, ale mamy gości. Oni już jechali w drugą stronę z siankiem, a teraz jadą pewnie po sianko. Nie chcesz mojej kapusty? Ja ci tu próbuję zaoferować kapustę, nie? Halo, o może teraz kapustę. Zobacz, jaka kapusta, nie?
Koniec sierpnia na tej wysokości to koniec lata i początek krótkiej jesieni. Poranki zaskakują przymrozkami.
Zachodni kraniec Mongolii jest zamieszkały przez Kazachów. Dacany zastąpiły meczety, a porządek bałagan. To nie tylko zmiana religii, ale i mentalności. Zatrzymywaliśmy się na kolejny nocleg nad jeziorem Tom. Mieliśmy plan na trekking, jutro musimy wracać na główną drogę do Olgi.
Droga do tej pory to tylko kurz i wertepy i tarka, ale potem naszym oczom okazała się Fata Morgana. Ale to nie Fata Morgana, to naprawdę asfalt! Jezu, będziemy jechać już normalnie. A, cywilizacja!
Miasto Olgi potężnie się rozbudowało na całej szerokości głębokiej doliny. Nie widać tutaj jurt i wysokich płotów, za to mnóstwo murowanych budynków z kolorowymi dachami. W ciągu miesiąca zatoczyliśmy koło. Znów jesteśmy w Rosji, po przejechaniu prawie 6000 km po Mongolii. Przekroczenie granicy przebiegło nam wyjątkowo sprawnie. Już po 2 godzinach znaleźliśmy się w rosyjskiej cywilizacji. Trzeba zapiąć pasy i na nowo przypomnieć sobie prawidła ruchu drogowego. Zapyziałe rosyjskie miasteczko Kosz Agacz wydało się nam po pobycie w Mongolii niemalże metropolią. Wróciliśmy do naszej rzeczywistości stworzonej przez białych, do tego, co znamy i co nam daje poczucie normalności.
W Ałtaju jesienią nam się zachciało. Weszliśmy na górę i teraz nie możemy zejść i chodzimy po tych szczytach jak te kozły.
Z Aktash skręciliśmy na północ, w kierunku jeziora Teleckiego. Chcieliśmy spędzić tydzień na penetrowaniu południowego rosyjskiego Ałtaju.
Przed chwilą jedliśmy grzyby, które nazbieraliśmy dzisiaj w górach Ałtaju, a teraz obieram szyszki, żeby mieć te orzeszki cedrowe. Ale te coś już są, zwierzęta zjadły i wiedziały, że są niedojrzałe i nie jedzą dalej, ale
Liniu tej reczki, da, do Bałykczy, da?
Вдоль этой реки, по левой стороне.
w dole.
A droga хорошая какая?
Но на этих машинах она паском-паском.
Пройдет.
Po kolejnych godzinach podskakiwania na dziurawej szutrówce dojechaliśmy do pierwszej wioski, Ko. Kilkanaście drewnianych domów zamieszkują Ałtajcy. Znak głosił, że po raz pierwszy człowiek osiedlił się tutaj w 1870. W małej, zbitej z surowych desek dość nowej szopie kobieta sprzedawała wiejskie i całkiem miejskie wyroby dla turystów. Kupiliśmy lepioszkę, domowe placki chlebowe, tutaj o smaku wędzonki, a także ajran, tak tutaj nazywają kwaszone mleko krowie. Piaszczysta mierzeja i restauracja Złote Pieski wieńczyły południowy kraniec rynnowego jeziora Teleckie. Podobnie jak Bajkał jest bardzo głębokie, w niektórych miejscach dochodzi do 5 km 200 metrów. Wyruszyliśmy na kilkugodzinny trekking wzdłuż kanionu. Zaraz na początku po wiszącym moście przekroczyliśmy rzekę Czulyszman. Dziś poznaliśmy bliżej dwóch mieszkańców tych stron.
Отлично.
Pierwszego spotkaliśmy na skałach.
Покажи.
Kolejny mieszkaniec doliny przypłynął do nas łódką. Mieszka sam, w lecie popracuje dorywczo przy turystach. Reszta ciepłych miesięcy to zbieranie chrustu na zimę i żywności. Przyroda go żywi i leczy. Najtrudniej jest w zimie, mówi, kiedy się siedzi przy piecu i całe dni nie ma co robić, ani do kogo gęby otworzyć. Czytam więc książki i piję wódkę. Słońce świeci dziś od rana. Karsten nawet wziął kąpiel w rzece, a Iwona się opala. To przedostatni dzień naszych wakacji. Od środy powrót do cywilizowanej Europy.
Byli na targu i... Oj, ten to ledwo siedzi. Oj, Jezusie.
Wracaliśmy wzdłuż rzeki Katuń, która burzy się, pieni, próbuje przepchnąć wielkie głazy o kolejne centymetry na północ, do Oceanu Arktycznego. Przekonuję Iwonę, że czas ruszyć w nową podróż, może do Australii. Koniec jednej podróży sprzyja planowaniu kolejnych.